Witajcie, witajcie, witajcie. Szanowni uczestnicy życia ziemskiego. Ratujcie ratownika, który ratował innych i sam upadł. Ratujcie ratowników, którzy przy ratowaniu innych sami upadli albo utknęli w złej rzeczywistości. Gwiezdna rodzino, ratuj mnie, ratuj mnie po prostu z tej rzeczywistości, w której utknęłam, żebym nie musiała płakać nad porażkami, że nie udało mi się kogoś uszczęśliwić, że nie udało mi się sprawić, żeby ktoś wreszcie się uśmiechnął. Po wielu, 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 wielu latach i próbach nasycenia tej osoby miłością. O tym będzie ten film. To może kilka ogłoszeń, no bo jednak nagrywam na YouTubie, jednak jesteśmy na ziemi. Co my to dzisiaj mamy? Już zapomniałam. Mamy koniec lipca, 26 lipca 2023 roku. Ja nazywam się Beata Aleksandra Salomea Dzięcioł, Beata Dzięcioł. W internecie znajdziecie mnie na YouTubie pod hasłem Wróżka Salomea, Wizjonerka Salomea, Wróżka Salomea Dwa Serca. Mam takie cztery zawody. Ten zawód tej wróżki, wizjonerki wykonuję, jakby nie patrzeć, 31 lat. Astrologia to jest bardzo poważna dziedzina wiedzy związana z astronomią, z prawdziwym ruchem ciał niebieskich, z prawdziwym promieniowaniem planet, różnych ciał niebieskich, kosmicznych. To jest wiedza dla wtajemniczonych, dla utalentowanych. Tak więc mam taką małą stronę w tej chwili ogłoszeniową www.wrozkasalomea.com. No póki tu jestem, to można sobie przeczytać, póki tu jestem, tu na ziemi, to można sobie przeczytać, co ja tam na tej stronie proponuję. No proponuję, co ja proponuję, no co tam jest napisane jako oferta, co u mnie można kupić, nabyć. Można umówić się ze mną na sesję z kartami, z numerologią, z aspektami astrologii na 20 lub więcej lat do przodu, z numerologią prawdziwą. Można umówić się ze mną na sesję karmy rodowej, można umówić się ze mną na sesję wróżebną, Można też umówić się ze mną na sesję, podczas której powiem, jak zdjąć klątwy lub pomogę w tym względzie. Nie, żebym chciała, bo nie mam najmniejszej ochoty, ale wiem, jak to się robi i dość dobrze się znam na tym temacie. Także tutaj też można po prostu umówić się ze mną na sesję. Przekażę wiedzę, dam narzędzia i niech sobie każdy radzi z pomocą wiecznego źródła życia i swojej duszy i każdy da radę. Każdy z nas da radę. I tej wersji będę się trzymać. No dobrze. Aha, i jeszcze maile do mnie są dwa. beata.dzieciol1976@gmail.com i drugi mail pisany razem beatadzieciol671@gmail.com. Można pisać te maile, można pisać SMS-y, kto by się tam chciał umówić na sesję, na konsultację. Najlepiej jakby ktoś ode mnie kupował obrazy, zamawiał swoje portrety szamańskie czy jakieś inne obrazy, no to ja to z największą przyjemnością. Mam konto na Instagramie beti_artist. Mam jeszcze drugie wróżkowe konto, ale to tam w ogóle rzadko kiedy zaglądam. Tak więc zapraszam, kto by co tam ode mnie chciał, to najlepiej proszę napisać maila albo SMS-a i poczekać na odpowiedź. Odpowiedź nadejdzie. Zazwyczaj odpowiadam w przeciągu 24 godzin. No, czasami mówię, jak to się mówi, ile można czekać na odpowiedź? No najdłużej 3 dni. Znaczy ja mówię tak ogólnie, nie? Bo potem to znaczy, że coś tam poszło nie tak. Ale zazwyczaj odpowiadam w przeciągu 24 godzin. Dobra, lecimy z tym koksem, Beata. No długo, długo, długo już jestem tu na ziemi, długo pomagam. Ech. No, miałam sukcesy i porażki, więcej porażek niż sukcesów. No, ale jak to się mówi, o czym będę chciała powiedzieć w tym filmiku? Z jaką intencją nagrywam ten film? Z intencją uzdrowienia i ulgi. Zarówno dla mnie, jak i dla każdego z Was, kto się zamęczył pomaganiem innym i upadł. I teraz tak, ja nie będę mówiła Wam o jakimś kompleksie zranionego uzdrowiciela, tak jak to jest w astrologii Chiron. No w mitologii, no bo to cała mitologia z tym Chironem związana.
Nie będę Wam mówiła o narcyzach duchowych ukrytych, czy o takich po prostu zbawicielach, czy z kompleksem Mesjasza, czy misjonarów, czy misjonarek, bo ja już to wszystko zrozumiałam, też to miałam, też ja rozumiem, co to są różne rodzaje zarozumiałości duchowej, różne rodzaje pychy duchowej, gdzie się komuś coś wydaje, że coś wie, a gówno wie, bo nic nie wie, tyle wie, co i zje, gdzie się komuś coś wydaje, że będzie prowadził uczniów swoich gdzieś tam w takiej religii, czy w innej religii, czy w jeszcze innej religii, gdzieś tam, nie wiem, do Boga, do nieba, a potem gdzieś utknie na manowcach. To też jest tutaj pomieszanie z poplątaniem. Miałam tą karmę misjonarską, zbawicielską, mordowałam się z tym wszystkim, ale skończyłam z tym. Niemniej jednak czasami takie wspomnienia i smutki tych porażek wracają jak bumerang. I chciałabym Wam dzisiaj o czymś opowiedzieć takim prawdziwym, żeby na to też zwrócić uwagę. Bo gdyby ten misjonarstwo, to zbawicielstwo tak odłożyć na bok, to by taka jedna kwestia została. Wiecie, jak byłam małą dziewczynką w podstawówce, miałam taki pamiętnik. Ile ja tam mogłam mieć? 7 lat, 8 czy 9. No, babcia mnie uczyła różnych wierszyków religijnych, różnych. Ale taki jeden wierszyk mi wpisała babcia w pamiętnik. Miej serce czyste, duszę anioła, hartuj swą wolę wśród nieszczęść i burz, a przed nieszczęściem nie uginaj czoła, bądź opiekunką zagubionych dusz. No i stempel babcia przybiła, że mam być tą opiekunką zagubionych dusz, czyli tą ratowniczką duchową. Sama mam wpier otrzymywać, ciosy przyjmować mężnie na klatę, na duszę, na ramiona i ratować, ratować wszystkich cierpiących.
<clears throat> No i ja ratowałam. Ratowałam, ratowałam, ratowałam. Namiętnie, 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 gorąco, z sercem, z duszą, z ciałem, ze wszystkim, co mam, co umiem, z ciałem fizycznym, z psychiką, z ciałami emocjonalnymi, z duszą, ze wszystkim. Wysułam się z energii na te tysiące klientów, na członków rodziny, na znajomych, na koleżanki, na kolegów. Poniosłam mnóstwo porażek, ale wiecie, coś wam powiem, bo chcę wam taką jedną myśl powiedzieć. Bo oczywiście zrezygnowałam. Zrezygnowałam z roli ratowniczki zagubionych dusz. Zrezygnowałam z roli ratowniczki straconej sprawy. I nawet jak w wieku 40 lat pojechałam do Łodzi na kurs karmy rodowej, to tam też było mnóstwo innych ratowników, którzy próbowali ojca, matkę ratować w każdej koleżance, koledze czy partnerze. I tam jeden taki Mirek spod znaku Koziorożca, prezes, mówi: ty, Beata, to jesteś ratowniczką straconej sprawy. No to jest sprawa beznadziejna, bo se zawsze wynajdujesz takich, albo mężczyzn, albo kobiety, którzy są nie do uratowania. I to robisz, Beata, taką syzyfową pracę, bo zawsze ktoś na świecie będzie do uratowania, a ty sobie wybierasz takie sztuki, których w ogóle uratować nie można. I wciągają cię w otchłań. No więc ja rezygnuję z ratowniczki straconej sprawy. Po tysiąckroć, po 5 miliardów razy w każdej rzeczywistości. Rezygnuję z bycia ratowniczką straconej sprawy i ratowniczką przegranych spraw. I tak wybieram i już zrezygnowałam z bycia tą ratowniczką straconej sprawy. Ale wiecie, to jest takie bardzo smutne, bo wiecie, co jest takie coś, co mnie bardzo przygnębia, co jest dla mnie takie bardzo smutne. Jest to takie smutne, że chciałabym to powiedzieć wam wszystkim, szanowni uczestnicy życia ziemskiego, taką jedną myśl. Bo czasami jak się powie coś głośno, jak to mówią, problem nazwany to problem rozwiązany. Albo problem nazwany to problem w 50% rozwiązany. No więc ja wam powiem o czymś bardzo smutnym.
Można by to odnieść chyba do życia każdego z Was. Można by to odnieść do bycia wróżką, lekarzem, psychologiem, psychiatrą, chirurgiem, fryzjerem, sprzedawcą w sklepie czy w zakładzie oczyszczania miasta. To nie ma znaczenia zawód. Tylko chodzi o taką jedną myśl, o taką jedną obserwację, którą mogą mieć wcielone anioły, którą mogą mieć ratownicy innych, czyli taką myśl i takie uczucie u ludzi, którzy ratują bardzo innych przed alkoholizmem, przed smutkiem życiowym, z depresji, z myśli samobójczych. To jest taka jedna smutna myśl i takie jedno smutne uczucie. I ja to zauważyłam u siebie i wam o tym powiem. Bo wiecie, to jest tak. Bardzo mi jest szczerze przykro, że na przykład patrzę na jedną osobę od 26 lat. Patrzę na człowieka pewnego od 26 lat. I człowiek ten jest zdolny. Naprawdę jest zdolny. Naprawdę jest zdolny. Ale w życiu mu się nie poszczęściło. Nie spełniły się jego marzenia zawodowe. Ale najbardziej smuci mnie to, że ten człowiek urodził się z jakimś smutkiem duszy w sobie, że ten człowiek urodził się z jakąś otchłanią śmierci w sobie, że ten człowiek urodził się z jakąś poćwiartowaną duszą w otchłani ze sztuczną inteligencją w sobie. I smuci mnie, że ten człowiek jest smutny i że pomimo nasycania tego człowieka szczerą miłością, szczerą przyjaźnią, szczerym, najszczerszym życzeniem, żeby mu się udało, to nie udało mi się nasycić tego człowieka radością życia. I smutno mi, że 26 lat nasycałam człowieka radością życia, a ten człowiek jest smutny. Ja nie chcę patrzeć na to i doświadczać, jak on się zapada w sobie.
W swoim umyśle, w swojej duszy, w swojej degradacji. Smutno mi jest patrzeć na jego porażki. Też mi smutno jest patrzeć od 47 lat na inną pewną osobę, która ponosi porażki i zapada się w sobie i chociażby chciała mieć sukces, to ciągle ponosi porażki, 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 porażki. I ja to widzę, że ten ktoś ponosi porażki. I pomagałam przez 47 lat i widzę, jak ten ktoś w swoim umyśle, w swoich wieszeniach, tak jakby się poruszał po rondzie, po jakimś kole, ponosi porażki, ciągle te porażki. I gdy ja, drugi człowiek, patrzy od 47 lat, jak ktoś ponosi porażki, to mi jest smutno, boli mnie serce, boli mnie dusza, boli mnie ciało, boli mnie wszystko, gdy ktoś ponosi porażki i nie rozwija się, nie idzie do góry, nie wzrasta. Ale gdy nieraz zdarza mi się popatrzeć, że ktoś odniósł chociaż najmniejszy sukces rozkwitu świadomości, że coś zrozumiał, że poszedł z czymś do góry, że się czymś w życiu ucieszył, to mam taką maleńką radość w sercu, że chociaż mały jeden zielony kiełek rozwoju świadomości, jakiejś przemiany duchowej nastąpił. I to wam chciałam powiedzieć, że ja nie lubię patrzeć na cudze porażki. Ja lubię patrzeć na to, że ktoś coś przeszedł i ma refleksję, że coś przemyślał, że zmienił życie, albo że na przykład rozwinął się, albo że ktoś po wielu cierpieniach, że się komuś nareszcie poszczęściło, albo że ktoś po prostu był załamany, odzyskał wiarę, że po prostu po wielu ciemnych nocach duszy, że w kimś zakwitło światło, że wymyślił sobie sposób na życie, że się w czymś w życiu ucieszył, że jego dusza rozkwitła, że poczuł w sobie miłość do siebie, do innych, że w ogóle komuś zachciało się żyć, albo że w ogóle wymyślił sobie cokolwiek w życiu, co się temu komuś podoba, dzięki czemu się chce temu komuś żyć. O, to jest piękne, bo to jest jakiś rozwój. I gdy ja coś takiego widzę, to moje serce się uśmiecha, że się komuś w czymś coś udało, cokolwiek. To nie muszą być jakieś sprawy spektakularne, międzygalaktyczne, czy jakiejś tam sławy międzynarodowej. Nie, ale w takim po prostu życiu, że ktoś spędził szczęśliwy dzień, albo że ktoś miał fajne kilka dni, że się tym życiem cieszył. To wtedy i ja się cieszę, że się ten ktoś cieszył.
I uważam, że takie bardzo przykre jest, bo wiecie, naprawiać kogoś to jest zła droga, uszczęśliwiać kogoś na siłę to jest zła droga. Tyle jest wcielonych aniołów, kobiet, mężczyzn. Boże, co tu się, jaki Boże, co tu się po prostu, no mam na myśli, że nie mam na myśli tutaj Boga jako starca z brodą, tylko Bóg jako źródło, jako stwórca, jako wielki duch, jako Bóg i bogini w jednym, jako wieczne źródło całego życia, pełne nieskończonej miłości. To mam na myśli, mówiąc słowo Bóg, ale ono się nieraz źle kojarzy. Ja to wolę mówić źródło, wielki duch, źródło całego życia. No właśnie. Tyle jest pięknych ludzi, pięknych mężczyzn i kobiet. Pomagają sobie nieraz ludzie. Z sukcesem albo bez sukcesu. Wiecie, nie chce mi się już gadać, bo chciałam powiedzieć o mężczyznach pięknych. 90-letnich, 80-letnich i 20-letnich. Ale wiecie, nie mam chyba nastroju i 2 godzin, żeby mówić o ratownikach duchowych, lightworkerach, wcielonych aniołach czy ludziach, którzy nadmiernie pomagali innym. Powiem tak. Niech się dzieje dobro dla nas wszystkich. Dzięki za ten film.